Siemano mordy, jestem Niko. Przed odcinkiem nie zapomnijcie zostawić oczywiście łapki w górę, suba oraz dzwonicie dzwonem, żeby być na bieżąco. A dzisiaj sobie gramy w Bed Wars na moim teksturpaku, natomiast diamenty wyglądają w ten sposób, bo je dorobiłem już, więc są lepsze. I po prostu zagramy sobie na nim, dobra, o kurde, kupiłem to, ale patrzcie, to też automatyczne mocy, dwa szmaragdy, dobra, to się też może przydać. Wełny sobie nawet nie kupiłem, świetnie. Nie chcę nic marnować, wam powiem, dobra, lecimy. Idzie ktoś? Nie, dobra, to ten nasz ziomek. No natomiast, mm, co chcę, bym wam powiedział, co chcę, żeby się działo. Chcę wygrać tą arenkę, bo ostatnio wygrałem za dwie, ponad, pod rząd dwie jakby. I było kozacko. A teraz muszę wygrać to. O kurde, o kurde, dobra. Tutaj widać, że jest ochrona. Ej, no czemu tu nie mogę nic stawiać? Nie! Chciałem wełną! Nie, spier... Nie, dobra, jestem debilem totalnym. No co jest kur... Dobra, nie. Ej, bo beda nam niszczyli, zarąbiście, zarąbiście po prostu i wpadliśmy. W pierwszej grze po prostu... Jezu. Czterech na trzech, dobra, może ktoś wbije, ale wątpię. Dobra, co ja sobie po prostu wyjdę i pójdę na trójki. Bo lepiej. Bo na duosy to też bym w sumie sobie poszedł, ale no nie chcę się używać ciągle. A tu jest najmniej osób, chłopie. Nie wiem, czemu na solówach tak dużo ludzi gra. Według mnie fajne są. Dobra, są już dwójki. Zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem. <gasps> Jak tą czapę mnie... A dobra, chyba trzeba coś tam kupić było, dobra. Nie gadaj, że oni się budują. Nie, już myślałem. O, jakieś zwidy czy coś. Coś w tym stylu chyba. Budują się do nas. Nie do nas. Jak, żeby to tak spierdzielić? To już nie, ja jestem wkurzony totalnie.
Cholera. Dobra. Kurde, dawaj fireballa. Dobra, jakby co to T N T też jest. Podejdźcie tu tylko. Dobra, diamenty wyglądają przekozacko według mnie. Odwalcie się, odwalcie się ode mnie. Mogłem... Wie, <laughs> ja to źle zrobiłem. Wiem, wiem, wiem. No idą znowu te lamusy. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Co? Myślałem, że się uda. Nie, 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 nie. Dobra, ubiłem go. No wywaliłem ten mieczyk. Ja mam miskliki prawie ciągle. Jabłuszko trzeba będzie zmienić. Złote. Zmieniliśmy tylko normalne. Ja bym to zniszczył po prostu i tutaj jakby zrobił lepszy bed. Tu mamy diaksy, ale nie wiem, czy się opłaca jakby iść. Dobra, pójdę. Ja się mordo zauważyć, ale dobra, jak chcesz. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dawaj go, dobij go. Siema. Ale urwał. Nie, co jest? Dobra, padłem. Dawaj na niego, dawaj na niego, dawaj na niego. Dobra. Trzeba lepiej beda obudować, ja się tym zajmę. Endstone'em, bo chcieli się tak bawić, to się tak pobawimy. Z nimi! Uff, ubiłem go. Dobra. Nie! Misklik. Znaczy nie. Help, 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 help. Dobra, leży. Nie, no znowu misklik. Znaczy nie misklik. Kurde, źle położyłem, oh no. Smutek kropka J P G. Nie! Dawaj go, dawaj go, dobra. Jest! Sobie żelazny mieczek już kupię.
Żeby nam nie mogli wysadzić. No nie wiem, co to zbytnio da. Jeszcze drewnem. Myślę, że chłop tam broni. Drewnem na końcu to obuduje. Okej. Ty chyba ich ubiją. Dobra, łatwiutko. Już całe obudowane w szkle. W szkle. W krz... Szkle. Cholera. Jezu! Ty, co jest? Nie mogłem go bić przez chwilę. Ej, o co chodzi? No ale ja go bić przez chwilę nawet nie mogłem. No, nie, żeby mieć takiego knockbacka, to ja w to nie wierzę, że on cheatów nie ma. Bo knockback to tutaj nie jest aż za mocny. Trzeba byłoby dwa razy uderzyć, a chłop nie uderzył raz. W ogóle ja zauważyłem TikTokera, nie? Na moich komentarzach, czyli Słodkiewicza, który po prostu napisał tak cringe'owy komentarz, że to jest nie, normalnie mi się płakać chciało, jak ja to zobaczyłem. Trzeba mieć smutne życie, żeby coś takiego napisać. Natomiast napisał, ja mu napisałem coś takiego, że no i czemu się przechwalasz, że masz TikToka? Nie wiem, coś takiego chyba. A chłop do mnie napisał, moja mama jest ze mnie duma, dumna, że mam czterdzieści trzy tysiące na TikToku. Zacząłem dosłownie, dosłownie z tego bekę walić, bo żeby czym się tak nie chwalić? Każdy wie, na TikTok się łatwiej wybić. Dobra, niech oni sobie najpierw idą na diaksy. Fajnie, nie obudowaliśmy łóżka, świetnie. Chłopa to nawet nie obchodzi. Co z tego? Co z tego, że ja idę na kogoś innego? Co z tego? Siema. No, obuduj łóżko! Boże nie, ja zgram z debilem opóźnionym w rozwoju totalnie. Tak?
Jeszcze jak. Dobra. Nie wikamy. Ale nie, według mnie to jest nienormalne. Ja po prostu nie wiem, czy po co na to reaguję. Ja to po prostu jakoś zignorowałem. Bo to naprawdę mrozi. Ja się czułem cringe'owo czytając to. Się czułem, jakby ja po prostu straciłem wiarę w ludzkość po prostu, nie? Ale mi zlagowało. Czemu mnie tak laguje? Może czasami myślę, że Coxcraft to gówno. I teraz zaczynam to podejrzewać. Dostałem trzy razy antybota X D. Co jest? No ja pier... Dobra, nie. Myślałem, że chłop wyszedł. Brakuje mi jeszcze. Dobra, jest. No odwalisz się. No odwalisz się. Skybasiku mały. No co? Ja pierdolę, nie. Elo. Idź tam, idź tam, idź tam. Dobra. Może on go uklepie i nie będzie opóźniony bez wody. No i się wszyscy na nas wzięli, no ty chamy, ty szmaciarzu. Elo. No co masz takiego? Nie, dobra. Co ma? Co ma? Co on ma? Nie rozumiem. W ogóle ostatnio trafiłem na najgorszego gracza ever. Dokładnie chłop mnie trollował i śmiał się ty lamusie. Że ja się... I on był w mojej drużynie, zacznijmy od tego. Ja się bridge'owałem, coś tam, speed bridge'owałem, a chłop normalnie mnie trollował i takie ha ha ha, a ja takie... Ja normalnie po prostu próbowałem go zgłosić, ale nie umiem zgłaszać, smutek kropka J P G. Nara! <laughs> Nie udało się, kurde, myślałem, że polecę tam daleko.
Mi to zostaw, bo ja tam muszę iść na tego lamusa. Dobra. Dawaj to. To. Tu ktoś podobno idzie. Nie. Jak zwykle nikt. Nikt to nie zauważy. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, jest, zleciał. No co jest? Boże, nie. Ja zaczynam czuć dystans do tej gry. Zielone jabłka. Według mnie Coxcraft schodzi powoli na psy. Są pilne i ja potrzebuję złota. Ja pierd... Nie, dobra. Ubity. No co dwóch na jednego? Lamusie. Dobra. Takie dzieciaki jak ty. Co? Muspanek, a kogo? Ktoś się wyzywa z Muspankiem? Spec. Chyba nie, ale nie wiem. Pam, pam, pam. Tą mapę lubię tak trochę, ale nie tak trochę. Nie tak mega. Nie lubię tak, ale muszę. Muszę szybko iść na diaksy. Tak to już nie chcę umrzeć. Jestem trochę przy diaksach. Ty gdzie się budujesz? Zaskoczymy go. No nie myślałem tak! Boże, jestem idiotą! Jestem debilem! Umrzeć to trzeba być opóźnionym, tak jak ja. Wysyłasz za dużo pakietów, wywaliło mnie. I nie.